Rząd Stanów Zjednoczonych zawiesił swoją działalność po tym, jak ustawodawcom nie udało się osiągnąć porozumienia w sprawie ustawy budżetowej. We wtorek demokraci przegłosowali w Senacie republikańską ustawę dotyczącą przedłużenia finansowania federalnego o kolejne siedem tygodni. Republikanie mają tylko pięćdziesiąt pięć mandatów w Senacie, a do przegłosowania ustawy potrzebują ich sześćdziesięciu. Demokraci wykorzystali to jako szansę w osiągnięciu swoich celów politycznych w zakresie opieki zdrowotnej. Obie strony obwiniają się wzajemnie za brak porozumienia i odmawiają ustąpienia ze swoich stanowisk. Szacuje się, że w związku z brakiem uchwalonego budżetu około siedemset pięćdziesiąt tysięcy pracowników federalnych może zostać zwolnionych przez administrację Donalda Trumpa. Ci, którzy utrzymają stanowiska, otrzymają wynagrodzenie dopiero po zakończeniu shutdownu. Ostatnie wstrzymanie działalności amerykańskiego rządu podczas kadencji Donalda Trumpa miało miejsce w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku i trwało trzydzieści pięć dni. Shutdown był wynikiem sporu dotyczącego imigracji i bezpieczeństwa granic.